Szanowni Państwo, drogie osoby, startujemy z nowym formatem w Fabryce Norblina, w którym będę pokrótce przybliżała, co już za nami, co się wydarzyło i co niebawem się wydarzy. I choć jest to nasz pierwszy odcinek, już stał się wydaniem specjalnym, ponieważ nasza uwaga, nasze myśli skumulowane są tylko i wyłącznie na temacie Ukrainy i ludzi, którzy muszą w popłochu, w przerażeniu zostawiać swoje domy i opuszczać świat, który do tej pory znali, w którym czuli się bezpieczni. I dlatego naszym dzisiejszym gościem, a w zasadzie gościnią, jest Weronika Marczuk. Dyżurna Ukrainka w Polsce, jak o sobie pisze, słowiańska dusza. I właśnie dzisiaj u nas ją gościmy. Cześć, Weroniko.
Cześć, bardzo mi.
Zawodowo prawniczka, producentka filmowa, ale również autorka książek. I dzisiaj w tej głównie roli pojawia się u nas Weronika Marczuk. O Ukraina. Książka, z którą związana jest bardzo konkretna liczba. Czy powiesz nam, co to za liczba i czego ona dotyczy?
Tak, bardzo symboliczna trzydziestka, 30 lat niepodległości, 30 lat polsko-ukraińskich stosunków gospodarczych, ponieważ Polska jako pierwszy kraj uznała Ukrainę za niepodległą. I właśnie moje serce prowadziło przez wiele lat do tego, żeby dać coś siebie po... O, proszę, żyją książki, niech sobie żyje, niech sobie żyje.
O! Dało. Serce, oczywiście.
I uczcić tę naszą piękną rocznicę w ten sposób, żeby umieścić 30 opowieści o Ukrainie i 30 przepisów kuchni ukraińskiej. I myślę, że mój zamysł się udał i cieszę się, że to udało się zrobić jeszcze w najlepszym czasie, czyli pod koniec zeszłego roku, kiedy to 2 grudnia był ten znamienny dzień uznania Polski przez Ukrainę. No ale dzisiaj rozumiem, że jest inny kontekst, inny czas, ale Ukraina jeszcze bardziej potrzebuje tego, żeby o niej pamiętać, żeby ją rozumieć i żeby rozumieć ludzi, o których tutaj opowiadam.
I w tym kontekście ta 30 też jest ważna dla ciebie prywatnie, prawda?
Dokładnie, ja też jestem dokładnie już 30 lat w Polsce. Wierzyć mi się nie chce, ale ja przeszłam drogę inną niż dzisiaj będą przychodzić moi rodacy. No ale na tyle długą, żeby wiedzieć, jak im pomóc i jak można się odnaleźć w tym wszystkim i nawet dzisiaj zaczynam wierzyć w to, że to była taka misja, bo ja nigdy nie rozumiałam, dlaczego mnie tu przysłano do Polski akurat.
Mhm.
To nie był jakiś taki świadomy wybór, tak się życie ułożyło. A teraz chyba rozumiem, że każdy z nas ma swoje zadanie i I to jest ten plan.
Że to był ten plan. Super. No właśnie, do tego jeszcze wrócimy, jeżeli chodzi o tę właśnie podpowiedź i wskazówkę dla uchodźców. Bardzo chętnie jeszcze do tego tematu wrócę. A teraz z racji tego, że od ponad tygodnia żyjemy tylko i wyłącznie konfliktem, wszystkich nas to dotyka, ciebie oczywiście w szczególny, w specjalny sposób. My staramy się jakoś pomagać, jak jesteśmy w stanie. Ale ja chciałabym właśnie te myśli na chwilę trochę oddalić i na chwilę spróbować tutaj coś zakolorować i dlatego znalazłam taki piękny cytat w twojej książce. Specjalnie wcześniej ci nie mówiłam, który wybrałam i ja go sobie pozwolę przeczytać. Piekę tu dla was ukraiński przekładaniec. Jaki jest na niego przepis? Proszę bardzo. Ciasto ulepiłam z moich wspomnień. Do nadzienia dodałam widowiskowe obrazy, szokujące historie, zaskakujących bohaterów, nagą prawdę, prześmiewcze zbiegi okoliczności i prawdziwe przepisy smakowitych ukraińskich potraw. Oj, będzie wam smakowało, zapewniam. Ja czuję się już zapewniona, ale jednocześnie chciałabym ciebie poprosić o właśnie jakąś taką lżejszą historię, a może właśnie jakiegoś bohatera, który zapisał się w twojej pamięci, a może jakiś prześmieszny zbieg okoliczności. Co byś tak chciała nam, czym byś się, myślisz, chciała podzielić z nami?
No na przykład nawet z mojej historii to dzieliłam się tym, że wyobraźcie sobie, się urodziłam na pierwszej mieszkalnej wyspie Związku Radzieckiego w tamtym czasie, która się nazywa Rusanowka, jest w centrum pięknego Kijowa. Otacza ją Dniepr i kanał. I to jest takie zamknięte osiedle, w sensie zamknięte przez kanał, w którym każdy by chciał mieszkać. I tam głównym budynkiem takiego niosącym kulturę był zawsze kinoteatr, w polsku się tak nie mówi, u nas się mówi kinoteatr Kraków.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego, że taki sam jest Kijów w Krakowie i to są miasta braterskie.
Okej.
I moja mama w swoich 28 lat była w ciąży i poszli z tatą i z moją kuzynką właśnie do kina na film Oficery, gdzie rodziła kobieta.
Mhm.
I mojej mamie odeszły wody. Ona była wtedy zbyt skromna, żeby o tym powiedzieć tacie i podzieliła się tylko z kuzynką. I chciała to wytrzymać, żeby już nie przerywać filmu, ale kiedy już było za późno wytrzymywać, to biegli po prostu do pierwszego samochodu, ledwo dowieźli, urodziłam się.
Mhm.
I wtedy to nie było znamienne, prawda? Natomiast później, kiedy dostałam się do Polski, kiedy już tutaj pracowałam, już zaczęłam być związana z filmem i tak dalej, ktoś właśnie z boku zauważył, nie ma przypadków. Urodzić się w kinoteatrze Kraków w Kijowie, to już jest znamienne, tak?
Mhm.
I takich mnóstwo ciekawych historii związanych na przykład z Polską, bo mi najbardziej zależało na tym, żeby w tej książce opowiadać nie tylko po prostu o Ukrainie, tylko próbować szukać wspólnych jakichkolwiek odnośników. Nawet jeśli coś opowiadam, coś zupełnie inne, to porównuję do tego, jakby to było w Polsce I uważam, że takich ciekawostek jest dużo, bo próbuję powiedzieć i pokazać swoim przyjacielom w Polsce, jak Ukraińcy się to mogą czuć, jak tu się dostają, na przykład, nie? Wyobraźcie sobie, że człowiek całe życie miał piętro pierwsze, drugie, trzecie i nagle przyjeżdża, ma literkę P. Ja nie zapomnę siebie, dla mnie też to był szok. Co to jest P? Jaki parter? Jak to się teraz liczy? Gdzie ja teraz mam wejść? Jak ja mam do tego się przyzwyczaić? Głupie rzeczy, ale zmieniają ci system, prawda?
Jasne.
Tak samo na przykład śmieszny przykład tego, że są literki pisane na drzwiach.
Mhm. Mhm.
Kredą.
K plus M plus B, <laughs> jasne.
Nasze dziewczyny, które są bardzo pedantyczne, one się chowa tak mocno, tak za twarz, że tak powiem, dzieciaki nawet i tak dalej, że tam cokolwiek nie tak, mój tata wchodził każdego dnia i na pianino, jeśli było coś, to już z domu nie wychodziłam, więc to jest po prostu zasada.
Mhm.
I nagle jak nasi widzą, że na drzwiach coś jest pomalowane, nikt tego nie wytarł, to mówią nie, no po prostu to jest jakiś w ogóle wandalizm, prawda?
No właśnie.
Co to się dzieje? Więc jest mnóstwo ciekawych rzeczy, które nas z jednej strony niby łączy, ale z drugiej strony właśnie robi dla siebie interesującymi. Dużo faktów, że Kijów na przykład ma, o czym mało kto wie w Polsce, ma rzekę Dniepr, nie tylko Kijów, Dniepr jest ogromny, on jest przez całą Ukrainę do Odessy. Ta rzeka jest tak wielka, ona jest jedna z największych w Europie, druga w ogóle po jednej tam syberyjskiej, ale to nie jest Europa już, więc umówmy się, największa w Europie. I na przykład najpiękniejsze są miejsca, gdzie nie widać drugiego brzegu. No każdy, kto rozumie, co to jest za rzeka, której nie widać drugiego brzegu, to można sobie tylko wyobrazić, co to za przyjemność tam odpoczywać, pływać łódką, łowić ryby i to wszystko jest naszą codziennością.
Jasne. Ogrom.
Znaczy, przepraszam, było, ale będzie i to bardzo szybko. I dlatego uważam, że powinniśmy nie tracić tej dobrej energii, to za co ci dziękuję i mnie też trudno jest wydobyć ją z siebie, bo przed chwilą mieliśmy spotkanie jakby takie już bardzo właśnie pomocowe, ale trzeba to robić. My wiemy, że nie można cały czas się smucić i załamywać, bo kto to wszystko pociągnie wtedy.
I jak sama mówiłaś, nic nie dzieje się bez przyczyny. I nie bez przyczyny znajdujemy się dzisiaj po pierwsze my razem, a po drugie w BioBazar, w Bistro BioBazar, w którym już w tę niedzielę o godzinie 12 odbędzie się brunch, a podczas tego brunchu oczywiście dalsze cudowne, barwne opowieści Weroniki, ale nie tylko. Będą także potrawy, typowe potrawy ukraińskie i przepisy, z tego co zdążyłam się zorientować, pochodzą z twojej książki, tak? Czy ty wybierałaś te potrawy?
Tak? Nie, nie wybierałam, ale mamy dzisiaj właśnie, że tak powiem, uzgodnić, co by było najbardziej stosowne i bardziej by pasowało do tego cudownego miejsca.
Okej. Super. Dlatego tym bardziej zapraszamy Państwa, jeżeli chcecie spróbować właśnie tych tradycyjnych ukraińskich potraw w wykonaniu Michała Toczyłowskiego, czyli szefa kuchni Bistro BioBazar, pewnie nawet gdzieś tam w tle się kręci, to oczywiście zapraszamy Państwa serdecznie. Link do biletów będzie Poniżej w wydarzeniu, ponieważ wydarzenie będzie biletowane dlatego, że cały dochód przeznaczony zostanie na pomoc uchodźcom wojennym towarzystwa, z którym współpracujesz. Opowiesz tak pokrótce.
Tak. Dziękuję, że zechcieliście wesprzeć Towarzystwo Przyjaciół Ukrainy. Proszę Państwa, można połączyć, okazuje się, przyjemne z pożytecznym. I jeśli tylko zechcecie przyjść, to każda złotówka pójdzie na pomoc. Oczywiście tym naszym biednym kobietom i dzieciom, którzy się muszą przedostać. My wspieramy właśnie transport, koordynację od samego ukraińskiego miasta już do granic. Na granicach mocy nie mamy, ale czekamy na nich pod granicą i też przejmujemy. Siedlimy do rodzin, przyjmujemy zgłoszenia tych, którzy chcą do siebie wziąć. Edukujemy, pomagamy, kupujemy niezbędne rzeczy, robimy zbiórki z Markiem Konradem, z wieloma osobami. Również pomagamy na froncie. To jest dzisiaj bardzo ważne i szczególnie dlatego są potrzebne właśnie środki, ponieważ nie możemy kupić rzeczy sami i przynieść takich, które są tam potrzebne. Na przykład od hełmów, kamizelek, które ratują dzieci życie, poprzez właśnie leki specyficzne i tak dalej. Mamy ze wszystkimi bardzo oficjalne kontakty i dlatego tak nam zależy, żeby jeśli ktoś może w ten czas przyjść i nas wesprzeć, to to zrobił.
Tak, serdecznie zapraszamy. Niedziela, godzina 12, Bistro Biobazar, czyli dokładnie tu, gdzie teraz się znajdujemy. I kończąc już naszą rozmowę, chciałabym tak chyba od siebie też, bo ja w ogóle jestem bardzo dumna z Polaków. Naprawdę niesamowicie wzruszającym obrazem jest i dworzec, każdy dworzec w Warszawie, ale nie tylko, oczywiście nie tylko w Warszawie i tu można by mówić w nieskończoność. Jestem naprawdę niesamowicie dumna i poruszona solidarnością, jakimś takim zjednoczeniem i otwartością serc. I tylko tak sobie myślę, ja sama też gdzieś tam malutko, ale jakoś pomagając, ile jestem w stanie, czuję na razie bardzo takie to wszystko, że to jest takie zdawkowe, informacyjne, tu nocleg, tu 5 osób, tu dobra, tu jest mieszkanie. I teraz, kiedy mam nadzieję, to wszystko już trochę ochłonie, kiedy trochę się uspokoi, jaką byś miała może dla nas wskazówkę, dla nas, dla siebie, czego może tobie, kiedy tutaj 30 lat temu przyjechałaś, najbardziej brakowało właśnie od Polaków, od gospodarzy tego państwa, żeby Ukraińcy, żeby Ukrainki nie czuli się jak goście, bo oni tutaj muszą poczuć się jak w domu, jak u siebie. Co możemy zrobić?
Być może to będzie zbyt górnolotne, ale wydaje mi się, że to jest przynajmniej prawdziwe, że my mamy bardzo dużo rzeczy podobnych i jako ludzie się zawsze dogadamy, ale kiedy my się nie czujemy jak u siebie, kiedy nie możemy porozmawiać o podstawowych sprawach, o bajkach, O wspólnych wspomnieniach, o historii, o kulturze, o tym, co się dzieje. I właśnie tego mi zawsze brakowało, że się czułam obca, dopóki się nie nauczyłam polski, a zajęło mi to prawie 20 lat. Więc oni tu będą się czuli obcy i dlatego ten, kto jest w stanie wyprzedzić ruch i na przykład zapoznać się z tym, co jest bliskie dla tych Ukraińców i wiedzieć, jak ich zagadać, o co, powiedzieć, słuchaj, ale ja wiem o tym, że wasz wspaniały Iwan Marczuk to jest taki artysta, którego cały świat kocha, mi się podobają jego obrazy. Jezu, mi od razu się robi dobrze, bo ja nie jestem jakąś, nie wiem, wyrzuconą na margines osobą bez kultury, bez przeszłości, tylko jestem tak samo, tak jakby natychmiast zakorzeniona w coś, prawda?
Bez kontekstu.
Słuchaj, a ja czytałam albo dowiedziałam się, że wy robicie ruszniki, wyszywacie, że chodzicie w takich koszulach, to jest takie piękne, u nas w Polsce tak nie robią. A opowiedz mi o tym. Jezu, ja mam o czym rozmawiać, a tak, to będziemy rozmawiać tylko o tym, że tutaj jest herbata, tu kawa i co u was słychać, prawda?
I o pogodzie. Jasne.
Więc uwierzcie mi, wszystko, co czułam, co naprawdę warto wiedzieć, nawet nie dla Ukraińców, dla siebie samego, jest tego multum tutaj. I to jest nie dlatego, że moje, to musiało powstać. Ja wiem, że ktoś by to zrobił wcześniej czy później, to jest takie bardzo instagramowe, intuitywne. To jest coś, co po prostu przeplata się historia, temat, obraz, tak? I tu są eksperci, tu są przytoczone rzeczy i to nie ja będę opowiadać, to jest 10 wspaniałych Polaków, którzy opowiadają o tym. Ambasador Jan Piekło, wspaniały piłkarz, trener Mariusz Lewandowski, dziewczyna z TVN-u, wasza Bianka, która była na froncie, opowiada o Ukrainie. Michał Piróg, Czesio Mozyl, który jest w połowie Ukraińcem. Słuchajcie, jest tyle fajnych informacji, tyle możemy zrobić dla siebie, żeby się właśnie asymilować. A teraz moją drugą ścieżką i zadaniem będzie, a ja to miałam zaplanowane, że jak to wyjdzie, to w drugiej połowie roku wydaję taki sam album pod tytułem Polska i wydaję go w Ukrainie. Słuchajcie, jestem normalnie, aż mi trudno to wytłumaczyć, ale czuję dreszcze, bo teraz rozumiem, że coś podobnego musi powstać i ja swoich rodaków będę musiała szybciej przeprowadzić przez to, co ja tu sama przeszłam, więc wszystko jest po coś i naprawdę nie ma przypadków. Także ja ogromnie dziękuję, że akurat to miejsce, bo rzeczywiście jak łączymy smaki, dlatego to jest przewodnik po smakach i smaczkach.
Jasne.
Nie chodzi o samą kuchnię, ale smak kuchni i smak kraju, smak podróży, smak Dniepru, wspomnień jest najważniejszy, bo my żyjemy zmysłami.
Wspomnień. Jasne. Jasne. Dlatego, drodzy Państwo, przewodnik po kulturze, przewodnik po obyczajach, przewodnik po wspomnieniach, zarówno Weroniki, ale nie tylko, tak jak wspomniała, wielu, wielu innych osób.
Zachęcam, bo ja sama przejrzałam już tę książkę i sama się zastanawiałam, właśnie zadałam sobie to pytanie, kurczę, nie znam tej kultury, nie znam tych obyczajów i bardzo, bardzo chętnie chciałabym je poznać, żeby móc jakoś, no właśnie, zasymilować te dwa narody, które muszą stać się trochę jednym narodem i to w zasadzie od wczoraj. <laughs> Także serdecznie, serdecznie polecamy i na totalne zakończenie. Tak sobie przeglądałam te przepisy, jeszcze rozmawiałyśmy przed nagraniem o jednym przepisie, ale to Państwo zobaczycie w niedzielę. Ale trafiłam na pierogi z wiśniami i pomimo, że nie jadłam pierogów z wiśniami, to mnie to z kolei uruchomiło moje wspomnienie, czyli zupy wiśniowej, którą robiła moja babcia. Ja musiałam biec po śmietanę, babcia w tym czasie już tam pichciła i gotowała, podawała mi ją na ciepło, a kiedyś spotkałam na zimno i zupełnie mi nie smakowała. I też odkąd nie ma babci, tej zupy już nie jadłam, tak sobie ostatnio stwierdziłam. I jaki jest twój smak, który kojarzysz tak tylko z domem, tylko z dzieciństwem i nie wiem, gdzieś poczujesz zapach i masz takie, tak, to jest ta potrawa.
Słuchajcie, bardzo, bardzo proste danie, które w każdym domu jest i dziwi zawsze moich przyjaciół za granicą. Przez to chyba przetrwała w ogóle nie jedna nasza, że tak powiem, pokoleniowa grupa Ukraińców. To są ziemniaki smażone na surowo z cebulą. W Polsce się tak nie robi tego.
Mhm.
To jest bardzo niby proste i podobne, ale ukraiński dom bez barszczu i bez smażonych ziemniaków nie istnieje ani jednego dnia. Jestem przekonana, nawet w tych czasach, kiedy modne jest nie jeść smażonego.
Mhm.
Nie da się utrzymać bez tych ziemniaków, żeby tego nie zjeść. My zawsze, jak mama mówi, to co, dzisiaj już ziemniaczki usmażymy? Tak! Cały dom, tak!
Mhm.
Słuchajcie, proste, bardzo szybkie, ale to jest taki mój ulubiony smak. Oczywiście jak ktoś daje radę, ja lubię ze słoniną ukraińską, o której piszę tutaj cały rozdział. No i jak było pytanie o jedno, to zatrzymuję się na jednym, ale ja wybrałam wszystkie, dokładnie, wybrałam właśnie wszystkie te potrawy, które są tak w punkt ukraińskie i myślę, że będą się podobać po prostu w Polsce.
Ale byś mogła być, oczywiście. Oczywiście. Mhm. Super. I tym akcentem zapraszamy raz jeszcze. Niedziela, godzina 12, Bistro Biobazar, w którym obecnie się znajdujemy. Rozmowa i opowieści i cudowna historia Ukrainy z ust niesamowitej, naprawdę, Weroniki Marczuk oraz kuchnia, typowa kuchnia ukraińska w wykonaniu Michała Toczyłowskiego, czyli szefa kuchni Bistro Biobazar. Bardzo Ci dziękuję, Weroniko, za spotkanie i
Pomagamy razem Ukrainie.
dokładnie. I tak w sumie właśnie chciałam tak na samo zakończenie poprosić Cię, a nuż będzie nas słuchał ktoś, kto nie rozumie po polsku i właśnie chciałby jakiś taki przekaz po ukraińsku usłyszeć. Czy chciałabyś coś?
Oczywiście. Дорогі друзі, жінки, чоловіки, що ще тут залишились, наші дітки, прийдіть в чудове місце, яке зветься Fabryka Norblina.
І якщо ви до нас прийдете, я впевнена, що ви тут побачите самих людей, які дуже люблять нашу країну, які нам дуже допомагають. І ми зустрічаємося о 12 годині 13 лютого. Зветься місце Біобазар Бістро. Саме це центр Варшави. І надіюся, що ми будемо бачитися не тільки в той день, що це місце буде завжди за вас відверте, так як і наші серця.
Wesprzeć Ukrainę możecie Państwo również już dzisiaj podczas wydarzenia Jam Session Scena Młodych w Food Town w Fabryce Norblina. Dzisiaj godzina 20 na tej scenie za mną. Zamawiając koktajl Peace Please wspieracie Ukrainę, ponieważ cały dochód z tego koktajlu przeznaczony zostaje na pomoc uchodźcom. Zapraszamy serdecznie.